Witajcie, witajcie moi mili w kolejnym vlogu. Po dłuższej przerwie postanowiłem je troszeczkę odświeżyć, o czym tym razem, mianowicie o wojenkach na YouTube. Wiele osób powie, no ale przecież o tym już było, masa vlogów na ten temat powstała, pewnie znowu będzie odgrzebywać jakąś konkretną bitwę między dwoma youtuberami i stawać po jednej ze stron. Nie, moi mili, takich klipów jest masa i o nich też będzie troszeczkę w tym vlogu. Ja bardziej postaram się wam przedstawić troszeczkę, jak te YouTube'owe wojny tak naprawdę działają i wyglądają. Wiele osób się na pewno domyśla i osoby, które nagrywają na YouTube i mają już tam powiedzmy te 1000, 2, 5 czy 10 tysięcy albo więcej widzów, no to pewnie wiedzą, o co chodzi, jeżeli mowa o YouTube'owych wojenkach. Otóż często bywa tak, prawda, że jeden YouTuber drugiego oskarża o jakieś słowa, o jakieś wyzwiska, o jakieś nieprawdziwe zdania, określenia, coś, prawda, i tak dalej, i tak dalej, czy jakieś niezbyt fair zagrywki, jakieś niezbyt fair konkursy, albo po prostu pojawiają się takie vlogi na temat wojenek na YouTubie, kiedy ktoś kogoś oszukuje i ten ktoś znika, prawda, tam na przykład z hasłami użytkowników do konkretnej gry, jak to było niedawno, czy inne sprawy. No i częściej niestety wojenki na YouTubie są po prostu flame'em, prawda, jakąś formą obrazy drugiego użytkownika za coś konkretnego, bez ładu i składu. Czasami te wojny toczą się potem przez internet i pojawia się miliard 150 odpowiedzi wideo do tych klipów, kto ma rację, kto nie ma rację, różni youtuberzy stają po jednej stronie, po drugiej stronie, ale jaki tak naprawdę jest sens tych wszystkich wojen? Jak myślicie? Pewnie wiele osób mających, jak mówiłem, dużo widzów pewnie się domyśla. Tak naprawdę wojny służą reklamie. Moi drodzy, tak, naprawdę reklamie służą te wojny. To zależy jeszcze kto z kim i jak prowadzi tą wojnę YouTube'ową, prawda? Obraźliwe klipy, vlogi, jakieś materiały, przeróbki, muzyczki obrażające. Najczęściej jednak jest tak, że to osoba mająca mało widzów oskarża o coś osobę, która ma dużo widzów. Niestety jest to bardzo nie fair taktyka i polityka, po prostu coś, co moim zdaniem powinno być tępione, a niestety wielu użytkowników tak robi. Niektórzy użytkownicy specjalnie w internecie, to znaczy na YouTubie, prezentują się tylko pod nickiem. Nie wiem, czy zauważyliście, wiele osób coraz bardziej popularnych nagrywa klipy i vlogi, może inaczej audiologi, nie pokazując, prawda, swojej twarzy, nie pokazując swojego jakiegoś imienia, nazwiska czy czegoś, jakiegoś miejsca zamieszkania, tylko specjalnie używają tylko i wyłącznie niku, czyli takiej nazwy konta, po to, żeby potem w wypadku jakiejś wojny móc po prostu rozpłynąć się w powietrzu. I wiele osób niestety zaczyna tak robić, że nagrywają jakieś hejcierskie, trochę hejterskie filmy, jakieś vlogi, audiologii, klipy po prostu mające kogoś obrazić, tylko po to, żeby tak naprawdę zdobyć widzów. Bowiem kiedy taki flame, taka wojna wybuchnie, prawda, i zdobędzie popularność, zaraz pojawia się masa innych osób, które robią jakieś odpowiedzi wideo, prawda, stając po jednej ze stron, co w rzeczywistości nakręca ilość odsłon, ilość widzów osobie atakującej, tak na dobrą sprawę. No co innego jest, kiedy bije się dwóch popularnych youtuberów, którym te troszeczkę widzów w tą czy w tamtą nie robi różnicy. Ale ja widziałem taką sytuację, kiedy pewien znany polski youtuber, może inaczej, konkretne konto, nie będę mówić kto, prawda, żeby tutaj zaraz nie robić jakiegoś szamba, ta osoba miała około chyba 70 tysięcy widzów, może troszeczkę mniej, 60, około 60 tysięcy widzów. Wybuchła wojna, prawda? I zaledwie tydzień później wszystko ustało, ten wszelki hejt, te wszelkie dislike'i, kciuki w dół i tak dalej, i tak dalej, poznikały, było po prostu standardowo, ale ilość widzów zwiększyła się nagle o 6-7 tysięcy w ciągu zaledwie paru dni wojny między dwoma popularnymi youtuberami. To coś znaczy, prawda? Jakoś nagle po prostu ta ilość widzów wzrasta. I to jest moim zdaniem bardzo negatywna praktyka, kiedy ludzie po prostu nie potrafią przyjąć troszeczkę, że tak powiem, na klaty jakieś rzeczy no, negatywnych, bowiem tak na dobrą sprawę osoba, która ma te 10 tysięcy widzów, staje się już na YouTubie i ogółem w Polsce osobą publiczną. To już nie jest osoba prywatna, to już nie jest osoba, która gdzieś tam sobie w internecie coś kręci, prawda? To jest osoba publiczna, która musi liczyć się z tym, że znajdą się hejterzy, że znajdą się osoby, które zaczną obrażać, że znajdą się też osoby, które po prostu będą uprzykrzać jakoś działanie na YouTube, prawda? I te osoby, które mają już tam po 10 tysięcy widzów, czy może setki tysięcy widzów, prawda? Muszą już się liczyć z tym, że w internecie można znaleźć różnego rodzaju przeróbki vlogów, gdzie są podłożone głosy obraźliwe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Niestety taka polityka istnieje. Co innego, może inaczej, ja popieram troszeczkę te YouTube'owe wojny, ale tylko w jednym wypadku. Kiedy jakaś osoba, która jest popularna, nagle znika i, prawda, gdzieś tam zabiera ze sobą na przykład hasła użytkowników korzystających ze strony internetowej, czy z gier po prostu rozsyła. Niedawno była taka afera, że były rozsyłane po prostu klienty do gry Minecraft, które po prostu dzieci bez żadnego przejawu, że to może być wirus, pobierały i po prostu poszły w konta liczone moim zdaniem co najmniej w setkach, jak nie tysiącach. I potem te konta można było bez problemu kupić prawdopodobnie na Allegro, prawda, za 5 zł.
Takie osoby, w sensie akcje tępienia takich osób i próbowania zdobycia jakiejś informacji na temat tego, gdzie ta osoba, na przykład adres, imię, nazwisko tej osoby, żeby po prostu osobę można było potem zgłosić. Takie akcje popieram, ale nie popieram absolutnie jakichkolwiek wojenek między jednym a drugim youtuberem, bo coś tam. Takie sprawy powinny zostać załatwiane jakoś w prywatny sposób, nie wynosząc tego na sferę publiczną, bo tak na dobrą sprawę to jest szkodzenie zarówno sobie, jak i komuś. Te wojenki tak naprawdę przez jakiś czas ten hejt się utrzymuje, prawda? Ale gdzieś ten hejt zostaje. Po prostu to jest, no, jak kurde, nie wiem, prześwietlenie. Zawsze to troszeczkę zostaje tej radioaktywności, że tak powiem, w kości, prawda? To gdzieś zostaje i po prostu zawsze znajdzie się potem grupka osób, która pamięta o tej wojnie i nawzajem hejci, hejci, hejci. No oczywiście dla wielu popularnych youtuberów to jest nieodczuwalne. Co innego, kiedy wojna się toczy między na przykład osobą mającą 10 tysięcy widzów, a na przykład osobą tak jak ja mającą tam 2000 widzów, prawda? Dla mnie osobiście byłoby to już dość odczuwalne, ta wojna, po prostu zostałoby to gdzieś. Jaki to ma sens tak naprawdę? Reklama. To zależy, jak mówiłem, czy wojnę rozpoczyna osoba mająca więcej widzów, czy mniej. Jeżeli mniej w stosunku do osoby, która ma więcej, to jest w sumie reklama. I to, czy sobie ta osoba zakłada nowe konto specjalnie po to, żeby kogoś zhejcić, czy nie, to dla mnie nie ma różnicy. I ostatnio była taka afera, kiedy jakaś osoba stworzyła sobie konto po to, żeby atakować troszeczkę prześmiewczo, ale jednak drugą osobę. Wydaje mi się to całkowicie bez sensu, bowiem tak czy siak ta popularność, po prostu te osoby zaczynają, widzowie zaczynają szukać po prostu tych kanałów, o których jest mowa i je subskrybować. I w sumie robiąc klip hejterski na temat jakiejś osoby, nabijamy i sobie tak naprawdę widzów, i tej osobie widzów, prawda? Mimo to, że część tych osób zostaje po prostu na tym koncie świeżo założonym, takim po prostu czystym tylko dla hejtu, no to i tak ta wymiana nie tylko dislike'ów oczywiście, ale i widzów pozostaje, więc w sumie to jest rzecz robiona po części dla zrobienia jakiegoś ruchu, jakiegoś hałasu. Jak zatem moim zdaniem powinny być rozwiązywane jakieś konflikty YouTube'owe, prawda? To nie jest nic trudnego, to jeszcze zależy od tego, jaki konflikt prowadzimy na dobrą sprawę, bo jeżeli prowadzimy taki konflikt, w którym naprawdę są wyzwiska, prawda, jest jeżdżenie po realnym świecie, po tak zwanym realu, no to wtedy nie ma co o czym mówić, prawda? Ja wiele razy powtarzam słowa szacunek rodzi szacunek, prawda? Czyli jeżeli ktoś ma do mnie szacunek i mimo tego, że się ze mną nie zgadza, że ma inne poglądy, jest gotów ukłonić się mi i po prostu powiedzieć, przepraszam, ja mam inne, może nie przepraszam, mam inne poglądy, niestety nie dojdziemy do ładu, do widzenia, prawda? Ja robię to samo, też ukłonię się z kulturką i po prostu rozstaniemy się w zgodzie. Co innego, jeżeli jest jakiś konflikt, prawda? Może nie konflikt, jakaś sprzeczka na dany temat. Przykład, nie wiem, ja sobie tak przypomniałem troszeczkę przed nagrywaniem tego vloga, konkurs, konflikt, sorry bardzo, no, czasami się potyka. Konflikt między fanami Call of Duty a fanami Battlefield. I ten konflikt jest od dłuższego czasu bardzo na topie. Jedni mówią, że jeden tytuł jest G, trzy kropki, drudzy mówią, że drugi tytuł jest G, trzy kropki i tak dalej. Ta wojna jest no, bardzo ciekawa moim zdaniem. Jak rozwiązać zatem taki przyjacielski troszeczkę konflikt, kiedy jeden na przykład youtuber popularny jest fanem Call of Duty, a drugi jest fanem Battlefield? Jak to rozwiązać? Jak myślicie, jak ja bym to rozwiązał, mając szacunek do drugiej osoby, nawet mimo tego, że się nie zgadzamy? Ja osobiście zaproponowałbym nawet na własny koszt, ewentualnie pół na pół, jeszcze to nagrywając, prawda, jakąś kamerą, zbierając troszeczkę znajomych, zawsze znajdzie się ktoś znajomy, jeżeli mamy oboje jakieś duże kanały, na przykład po 20 tysięcy widzów, prawda? Kiedyś może dożyję takiej kwoty. Jakbym to rozwiązał? Zebrałbym troszeczkę swoich znajomych, może nawet z YouTube'a, postawiłbym im bilet, tak samo druga osoba. Spotkalibyśmy się w jednym miejscu, w jednym mieście i nie zaczęli się okładać pięściami. Ja sądzę, że bardzo fajnie byłoby zagrać sobie w paintballa, po prostu. I nagrać to na oba kanały, zrobić jakiś event, prawda, w którym po prostu fani Call of Duty pod moim na przykład dowództwem i fani na przykład drugiego youtubera popierający Battlefield po prostu starliby się w paintballu. Wydaje mi się to bardzo fajną opcją i wydaje mi się, że taka sprawa, jakaś rozwiązanie jakiegoś <laughs> odwiecznego konfliktu byłaby dość zabawna i fajna. Oczywiście trzeba to brać troszeczkę nie na poważnie, nie jako coś, werdykt ostateczny Sądu Najwyższego, prawda? Nie, nie, nie. No niestety polski YouTube to jest polski YouTube. My uwielbiamy się kłócić, naprawdę uwielbiamy się kłócić i niektórzy youtuberzy potrafią zrobić aferę na cały polski YouTube, kiedy ktoś drugi, no jest troszeczkę, powiedzmy, może nie idiotą, ale takim wyrobem idiotopodobnym, który po prostu robi konkurs, gdzie trzeba zalajkować, zasubskrybować, napisać komentarz, nie wiem, polubić na Twitchu, na Twitterze, jeszcze na Facebooku, jeszcze coś tam, coś tam, coś, coś tam, prawda? Miliard 150 formalności tylko po to, żeby wziąć udział w konkursie. No, to wydaje mi się taki konkurs, w którym po prostu na każdym kroku mówi się, że trzeba zasubskrybować kanał, prawda, żeby wziąć udział. Takie konkursy wydają mi się naprawdę idiotyczne i była taka sytuacja, kiedy ktoś kogoś za to pojechał, prawda, w sensie zrobił aferę na cały polski YouTube tylko dlatego, że ktoś tam robi konkursy tego typu. Wydaje mi się to troszeczkę bzdurne.
Co jeszcze? No, polski YouTube, prawda, i ogółem YouTube na świecie pod względem prawnym. Jeżeli ktoś kogoś zaczyna mocno objeżdżać, już nie tyle hejtować, bo hejtować to wiadomo, dać kciuka w dół, tylko dlatego, że się może, że taka opcja tylko istnieje i dlatego, nic więcej. Co innego jest, jeżeli ktoś kogoś naprawdę objeżdża, naprawdę obraża, robi na ten temat klipy, prawda, że ktoś jest idiotą, debilem, bla, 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 bla i tak dalej. I to zaczyna lecieć w polski internet. No niestety, takim osobom w mojej ocenie nie można nic zrobić. Niestety. YouTube, Google po prostu się tym nie interesuje. Ich to i nie interesuje. Co najwyżej moderacja usunie taki klip, co najwyżej usunie takie konto, ale co z tego, skoro konto można za godzinę zrobić drugie, prawda? Albo zapasowe, w sensie promować jedno, drugie, trzecie nawzajem, żeby po prostu robić sieć taką hejterską. Wydaje mi się to po prostu troszeczkę mocno chamskie, ale niestety YouTube, Google z tym nic nie robi i nie znam przypadku, żeby jakiś YouTuber został skazany wręcz za to, że po prostu kogoś zniesławił, obraził, wyzwał czy coś w tym stylu. Nie znam takiej sytuacji. Jeżeli znacie jakąś taką sytuację między dwoma YouTuberami czy coś w tym stylu, no to po prostu piszcie w komentarzach. Ja osobiście czegoś takiego nie słyszałem, więc niestety ta anonimowość i ta bezkarność na YouTubie jest bardzo wysoka i obrazić kogoś porządnie, no to nie jest żadna sprawa, w której można by po prostu dostać wysoką grzywnę, pokrycie kosztów sądowych i tak dalej, bo raczej na dobrą sprawę żaden polski popularny YouTuber nie chciałby się sądzić z jakąś konkretną osobą i tarabanić się gdzieś tam po sądach i po prostu no, sądzić się na dobrą sprawę, bo to nie ma sensu. Mi się wydaje, że również taka osoba, jeżeli już zostałaby zlokalizowana, co jest moim zdaniem absolutnie praktycznie na YouTubie niemożliwe, bo no, YouTube to jest za duża organizacja, Google to jest za duża firma, żeby po prostu się bawiła w takie jakieś zniesławienia. No chyba, że ktoś po prostu pokazuje swoją jakby twarz, prawda, i kogoś obraża, no to wtedy można go zlokalizować jakoś. Wydaje mi się. No raczej nie ma opcji na dobrą sprawę, żeby kogoś, kto nas hejci, że kto nam po prostu taką już perfidnie dużą wojnę wyzwiskową wypowiada, żeby kogoś takiego na dobrą sprawę ukarać, co najwyżej usunąć konto i film. Tyle mi się wydaje. No, mam nadzieję, że nikt z Was nie będzie prowadzić takiej polityki, że będzie po prostu nagrywać kanał, klipy na kanale bez żadnych vlogów, bez niczego, tylko po to, żeby tak na dobrą sprawę reklamować się wojnami. Mam nadzieję, że nikt z Was na taki durny pomysł nie wpadnie. Niestety jest to bardzo negatywna sprawa, no ale niestety też popularna. Coraz częściej słychać na polskim YouTubie wojny tylko po to, żeby się wypromować na tej wojnie. Wiele osób mówi, no ale ja zakładam świeże konto po to, żeby nagrać tam jakieś klipy, prawda, hejtujące kogoś. Co z tego? Tak na dobrą sprawę ludzie zaczynają się tym interesować, zaczynają szukać i zaczynają na dobrą sprawę też subskrybować jednego i drugiego, agresora i obrońcę. Więc takie nagrywanie klipów na świeżych kontach tylko po to, żeby kogoś obrazić, wydaje mi się identycznie durne, co nagrywanie na swoim własnym koncie. Mam nadzieję, że troszeczkę przedstawiło wam to sytuację, jeżeli chodzi o wojnę na YouTubie. To by było na tyle. Jeżeli macie pomysły na jakieś przyszłe vlogi, z miłą chęcią piszcie w komentarzach, jeżeli temat mnie zainteresuje, jeżeli stwierdzę, że warto troszeczkę przedstawić swoich poglądów na ten temat, to takie vlogi się pojawią. Tyle i dzięki za obejrzenie.